Podmieniamy flagi ukraińskie tutaj na razie do depozytu, a w takim dniu powinna wisieć raczej flaga, z całą pewnością flaga polska. W Cieszynie chyba nie wiedzą jeszcze, że mamy święto państwowe dzisiaj. Tutaj chyba to nie obowiązuje. Warto, żeby mieli tą świadomość. Dostaną od nas flagi polskie. Najwyraźniej im tu ich brakuje. Szanowni Państwo, dzisiaj mamy jedenastego lipca, czyli osiemdziesiąta druga rocznica ludobójstwa na Wołyniu, Krwawej Niedzieli. Mamy Narodowy Dzień Pamięci o ludobójstwie nacjonalistów ukraińskich na obywatelach Rzeczypospolitej na, na Kresach Wschodnich. No i jak Państwo się przyjrzycie, no to w Cieszynie na polskim ratuszu, polskim obiekcie wciąż powiewają ukraińskie flagi. Tu się hołd dzisiaj oddaje Ukraińcom raczej niż Polakom i postanowiliśmy no po prostu zainterweniować i, i osobiście interwencję poselską tutaj przeprowadzę za moment. I trzeba przywrócić tu na cieszyńskim ratuszu porządek, bo to tak nie może być, że włodarze tego miasta no, wolą czcić bardziej Ukraińców niż Polaków. Czas działać.